Cześć, cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I tak, dzisiaj jest właśnie start serwera, w sumie to film jest wrzucony trochę wcześniej, wiecie. Yy, Ten, ale zobaczcie, jest zamknięty spawn, nie wyjdziecie z niego niestety. No tak, i ogólnie serwer jest no, praktycznie skończony. Zobaczcie, dodałem tutaj sprzedawców, ale yy, tak bym chciał wam powiedzieć taki sekret jakby, żeby wiecie, wiedzieli o tym, yy, że na przykład zobaczcie, no niby to są sprzedawcy, ale sprzedawcy są na przykład tak, że tutaj sprzedawca, on sprzedaje nasiona na przykład, albo, czekajcie, wam jeszcze pokażę, u rybaka na przykład tutaj sprzedają ryby ogólnie, więc wiecie. I ogólnie właśnie e, hajs jest dosyć dziwny, tak w sumie to było moje wymyślenie, bo mogłem zrobić jakieś komendy i hajs wygląda coś takiego. To jest pieniądze na serwerze, to jest waluta serwerowa. I pamiętajcie, nie podrobicie tego, bo jest, widzicie, bajski dany, to jest oryginalne, co nie? Chociaż jeszcze w sumie e, zobaczcie na przykład u tego typa, muszę ogarnąć sobie tutaj, bo zbroję muszę naprawić jakby. No i tutaj jest jeszcze typ na przykład i są też ukryci sprzedawcy, na przykład czekajcie, pokażę wam coś yy, w sposobie, że na przykład zobaczcie, yy, gdzieś na przykład w takim miejscu stałby taki sprzedawca, o. I on by sobie tam stał i po prostu są ukryci tacy sprzedawcy i oni sprzedają nawet fajne rzeczy. Sprzedam wam sekret, że jest ukryty sprzedawca, na gdzie można sprzedawać głowę smoka, więc szukajcie sprzedawców ukrytych. Znaczy jeszcze nie ma ich wszystkich, ale wiecie, do, będę ich dodawał ukrytych sprzedawców, więc y, szukajcie. No i w sumie to tyle. Czekam na was, yy, żeby wbili. A, jeszcze jedna rzecz, zobaczcie, tu jest typiarz i on wam sprzedaje, czekajcie, bo sprzedaje wam poradnik hashtag jeden, bardzo profesjonalny za jednego dirta, więc polecam. No, więc widzimy się już na serwerze. Cześć.